Witam ciebie, mamuś, posłuchaj ty tego. To wspaniała mama jest pana młodego. Ja jestem uparty, jak klucza nie zgubię, bo 38 lat wezmę po ślubie. Mamuś, ja dziękuję, posłuchaj ty tego. Życzę szczęścia, zdrowia, wszystkiego dobrego. Patrzę ja na pana i śpiewam na raty. Suflerka mi mówi, że to jest szef taty. Zaśpiewam ja głośno, nic tu nie zmieniamy. Bossa na weselu serdecznie witamy. Ogółem idziemy. Witamy was serdecznie, posłuchajcie tego. To cała rodzina jest pana młodego. Jak masz na imię? Kuba? Witam ciebie, Kuba, głos mi się powiela. Daj mi proszę adres twojego fryzjera. Drodzy moi państwo, ja jestem łaskawy. Życzę tu dla państwa udanej zabawy. Naszym państwu młodym słonko niechaj świeci. Witałem dorosłych, młodzież, witam dzieci. Będę śpiewał głośno, ja jestem niemierny. Ponoć pani ma swój to lokal weselny. Wow! Gości nam przybyło przecież tutaj wielu. Serdecznie witamy dzisiaj na weselu. Pan tu na mnie patrzy, pani mnie unika. Goście przyjechali z Krakowa, z Gromnika. Patrzę na Adama, przyszło mi do głowy, bo to przecież rolnik, rolnik zawodowy. Rolnik siedzi dumny i nic go nie ruszy, bo targa dotacje z unijnych funduszy.
Rolnik siedzi dumny, mi się nie wydaje. Rolnik kasę targa, małżonka wydaje. Będę śpiewał głośno, taka moja strofa. Witam panią Lidię i pana Krzysztofa. Patrzę ja na pana, jest zadowolony. Czy to są prawdziwe, czy to silikony? Ładna Żona czy narzeczona? Żona? Śliczna pana żona, nic tu się nie zmieni. Fotograf, fachowiec może niech oceni. Witam Karolinko, tobie gratuluję. Podatki wciąż zbiera i w gminie pracuje. Będę śpiewał głośno, przyszło mi do głowy. Przyszła pani strażak, a to pan wojskowy. Będę śpiewał głośno z takim moim ptakiem. Jest pani dentystka z jurorem strażakiem. Będę śpiewał głośno z takim moim kramą. Witam firmę tutaj remontowo-budowlaną. Witam cię kolego, przyszło mi do głowy. Przez chwilę dostałeś to spod reklamowy. <laughs> Witam cię kolego, głos niech się powiela. Trzeba tu powitać starostę wesela. Ja jestem uparty, ja nie spadłem z dachu. Witam ja serdecznie kolegę po fachu. Witam tutaj państwa, drużba wam tu powie, bo przy tym stoliku królewny królowie. Witam was serdecznie, posłuchajcie tego, bo to przecież banda jest pana młodego.
Witam pana szefa, dobrze się tu składa. Młody mi się skarżył, że mało zarabia. Będę śpiewał głośno, taka mała szyszka. Dzisiaj po weselu, oj, będzie podwyżka. Ja jestem uparty, taka mała skwarka. Oj, będzie podwyżka lub dyscyplinarka. Oj, piękni ubrani, przyszło mi do głowy. Z Turcji ciągnął ciuchy, to sklep odzieżowy. Tam pani pracuje, ponoć to jest gmina. To sklep odzieżowy, oj, made in China. Będę śpiewał głośno takie moje miny, bo to jest prywaciarz, ponoć ma maszyny. To moje śpiewanie czasami zawodzi, bo nie mam pojęcia, co w tym wszystkim chodzi. Ponoć ma maszyny z takich małych składów, bo to są maszyny do robienia lodów. Patrzę na kolegę, ja lubię jeść skwarki, czemuś na wesele nie przyniósł spawarki. Patrzę ja na panią, gdzie ty masz kolczyka, tak dawniej na ubój prowadzili byka. Piękne będą rzeczy, piękne tu stolica, pracownika roku to jest pracownica. Na pana ja patrzę, jaki on jest boski, rozpiął se koszulę tak jak Pudzianowski. Patrzcie na szpitala, powrót nie jest pilny, właśnie tak wygląda tu rolnik unijny. I ja lubię bukiety, oj bukiety z róży, widzę rolnikowi to posada służy.
Lubię ładne kwiaty, oj, zrywać z ogródka. Śliczna pana żona to zielona budka. Będę śpiewał głośno w takiej małej chwili. Ponoć z Ameryki tu do nas przybyli. Powiedz ty mi, wujek, czy to jest normalne? Włosy ty masz siwe, wąsy lekko czarne. Moi drodzy państwo, ja jestem łaskawy. Dobrego wesela, udanej zabawy. Pan z Anglii tu przybył, im spoży, tym spoży. Widzę twoja bródka prawie jak u kozy. Natalia mi mówi, nie wiem, czy się uda, bo ponoć ta bródka w nocy czyni cuda. Pani na mnie patrzy tu z małego cienia, siedzi w konkurencji, jedzenie ocenia. Wszystkiego dobrego pani gratuluję, bo jedzenie wszystkim ponoć tu smakuje. Będę śpiewał głośno, nikt mnie nie unika. Na koniec podchodzę do tego stolika. Drużba tutaj patrzy, drużba tak spogląda. Pani jak siostrzyczka tej młodej wygląda. Drodzy moi państwo, taka to jest sprawa. Dla rodziców młodej proszę gromkie brawa. Ładnie będę śpiewał, taka moja mina. Córki gratuluję, wspaniała rodzina. Kochani rodzice, chciałem was wyróżnić. Będę śpiewał za chwilę, będę później, później.